Siema, widzę w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj wam powiem, że troszeczkę moją 30 przerobiłem. Założyłem jej tura, kratkę z przodu i w ogóle. Nie, no i okej. Ale tu jest jeden ciągnik. Kupiłem nowy nabytek, bo PGR-y go sprzedawały. Znaczy w sumie ją. I było mi szkoda, żeby taką okazję przegapić. Patrzcie, jaka 60. Już ją dobro zaczepiłem. Ona przez cały czas tylko w oborze jeździła. Ona miała taką oponę, żeby podgarniać koryta. I oni ją sprzedawali, bo ona już miała tego dosyć ogólnie, podnośnik już ledwo to podnosił. Nie, i też chcieli zrobić coś lepszego. A i tak wzięli mierną 30 chyba. Mi tak powiedział ziomek, co tam pracuje. Nie, ale podnośnik w miarę działa. Nasmarowałem go tylko, zrobiłem go tam z jakimiś innymi uchwytami i w ogóle. No tu mam pług. Wbił się trochę w ziemię. I co? I już 30... O kurde. Czyżby to Mietek? O kurde, Mietek przyjechał. Co jest? Na bank się coś odwaliło. No wysiadaj.
Siema, wiesz, gdzie jest Karolina? Bo od 2 miesięcy jej nie ma. A miało być na żniwa, a jest jesień. Weź się z Kamilem dogadaj.
Kamil jest na wakacjach z nią, bo mi wczoraj wysyłał zdjęcie, że są nad morzem.
Aha, to nawet mi nie powiedziała, że z tym debilem nad morze jedzie.
Kamil u mnie ostatni raz był w czerwcu, pożyczyć 30, a więc ja z nim z kontaktu nie mam, sorry. Ale wiem, że Edek przyjeżdża do mnie jutro, pogadam z nim wtedy i zarządzę szybkiej odpowiedzi.
Dobra, to się skontaktujemy.
Okej, a pomógłbyś mi... Ej, czekaj, pomógłbyś mi szybko zwieść te snopeczki małe?
Dobra, to ja tylko sobie
To jedź za mną! To jedź za mną. No widzicie. No to córka Mietka troszeczkę idzie na razie tak po bandzie, no i wiecie. Dobra, to my jedziemy na pole balociki małe zbierać te kostki, bo spresowałem tam do końca. Uważaj, będzie tam nie grzmotni. A nie spodziewałem się takiej wizyty od pana Mietka. A więc wiecie. Bo nie wiedziałem, że w ogóle się to stanie, że on, bo ja myślałem, że ona w ogóle nie jedzie do tego Kamila, ale jednak jedzie. Tam pojadę do Edka, do Łysocina, albo on do mnie, bo za niedługo też i tak miał przyjechać, to z nim się dogadam. A tam sąsiedzka pomoc z Mietkiem, nie?
No.
Mietek to za... Ja zawsze Mietkowi pomagałem, zawsze Mietek mi pomagał i zawsze było tak, że szliśmy razem po bandzie. No i tu... Kurde, ale zrzuca mnie trochę. Mrugłem ci kierunkowskazem, gdzie będziemy kręcić. Od przyczepy. Bo tym odciągnikiem raczej...
A, no ja.
Dobra, że jesteśmy. No to bo ty będziesz jechać przez cały czas do przodu, a ja jadę na przyczepę ładować.
No to ja w lesie gdzieś tam wylądowałem.
No tu se stanę w tych burakach. A czekaj, bo ja ci muszę dać te. Proszę. Ale powolutku jedź. Bo te kostki trzeba dzisiaj wszystkie, bo kurde deszcze zapowiadają. Mi troszeczkę pod górkę te deszcze robią. Bo dzisiaj jeszcze mam orkę planować. Jeszcze tu planuję orkę dzisiaj jeszcze, ale jeszcze muszę samozbierającą przyjechać. I to pozbierać, te takie co te omijaki, to wszystko trzeba pozbierać samozbierającą już.
No wiem, wiem.
No ty tam w tym roku to za dużo nie miałeś, nie?
Nie no, nie było, nie było.
Bo jak ci tam ta Karolina zrobiła takiego, cię tak zrobiła w konia, no to wiesz. Teraz se usiądę tutaj, a ty jedź trochę do przodu. Tak, gdzie tu są jakieś... Dobra, to czekaj, zaczep, tak. Przed deszczem się uda zwieść, tylko mi chodzi o to, że ja mam potem pod górkę z tym oraniem. O kurde, czekaj, bo mi belki lecą. Muszę belki wrzucać jak kręgle. I tak, jeszcze, ja ogólnie nagrywam to w Wigilię, więc tak szybko to robimy z kolegą. Chyba te kosteczki jakoś się pozbiera. Na 15 deszcze zapowiadają. Ja od razu jak przyjadę z tą przyczepą, to tu nawracaj, tu nawracaj i tu jedziesz od razu po te. To ja od razu sobie to rozładuję sobie to w stodole na ten, na strop. To wiecie, uważaj, ja tu masz belkę przed kołem, uratowałem.
No nie wiem, ładnie to będzie, To mnie widziały, ja ich nie widzę.
Kurde, może się nie zmieścić. Czekaj, stój! Bo nie wiem, gdzie są następne. Dobra, jedź, bo jeszcze tylko parę i będziemy lecieli z tym drugim. Bo tak nawpychamy na tą przyczepę, że to zwiezie. Jedź trochę wolniej, jedź trochę wolniej, jakbym mógł prosić. Bo ja teraz będę troszeczkę układać na tej przyczepie. Nie, jedź, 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 ja będę tak podnosić. Ja sobie widłami je podnosić. Tylko że ja tu muszę troszeczkę sobie porządek zrobić, że jeszcze się tam to zmieściło. Tak jak będę jeździć samozbierającą, to jeszcze będę ten... Jeszcze będę na przykład na pewno jakieś wrzucę na maskę czy coś. Dobra, tu mam jeszcze jednego. Dobra, i tu na to pole teraz zjeżdżaj, tu. Tu, gdzie ja jestem. Se ładnie nawróć. Kurde, 5 minut nam zostało, no to trzeba teraz tak na szybko to zrobić. Dzisiaj wam powiem, że też właśnie tak wszyscy mieli jechać ze zbożem na skup, nie? Mnie tak też chyba chciał tam od kogoś kupić zboże i sobie wywieźć je na skup. Się tak, nie wiem, czy się tak z Antkiem nie umówił, ale...
Czekaj, które to było?
No bo nie wiem, czy ty się z którymś nie umawiałeś, że on ci nie odda zboża, a ty sobie pojedziesz sprzedać.
To ja który?
Poczekaj, czekaj, czekaj, stój, człowieku! Bo właśnie w tym miejscu chyba mam najwięcej balotów. Najgorsze będzie, jak w połowie drogi na tym moście one wszystkie runą, nie? O kurde, ile ich tu jest?
No to będziemy to.
Nie, czy mnie wszystkie znieść.
Możemy do mnie jeszcze zobaczyć, czy do mnie się trochę zmieści.
Poczekaj, stój, stój. No, w razie co tam do ciebie trochę. Nie, stój tu, stój tu, stój tu. Bo tu wezmę parę tych belek. No kurde, teraz jak ja jadę wracać, się boję na tym mostku, że coś uszkodzę. Bo jak coś uszkodzi, to jest ogólnie już po fakcie. Dobra, podjedź tu trochę bliżej. Ja sobie w jedno miejsce zagarnę.
Uważaj, nie stój, stój, stój! Moją kubkę balocików rozwaliłem. Tu trochę pozgarniam je, o. No a dzisiaj tak naprawdę na spontanie ten filmik, bo miałem nie nagrywać tych kostek, miałem po prostu od razu prosto z mostu, miałem po Mietka lecieć. Dobra. To tam. Tego jeszcze wezmę, kurde, czemu ja piłę wciągłem. No i teraz wystarczy to naładować, no i trzeba jeszcze, ile jeszcze trzeba przez ten most śmierci tam przejechać, bo się znowu wysyp.
Dobra, to załaduj.
Ty se już jedź do chaty, człowieku, bo ty siedzisz za mną tyle lat w lek, bo jadę jechać z 10 na godzinę.
No to dziękuję.
No to papa.
No, do widzenia, do widzenia.
O, widzicie. Trochę problem z tą jego córką. Chociaż jakaś ona dziwna. Ostatnio jak byłem u Mietka pożyczyć 60, bo... A to jeszcze jeszcze nie nagrywałem tej serii. To pamiętam, jak byłem wtedy u Mietka pożyczyć ciągnik, to ona mi powiedziała, że ojca nie ma w domu i ona go nie może wydać, nie? A ja byłem z Mietkiem umówiony, mówię, że jestem z twoim ojcem umówiony, a ona nie. Że ona go nie odda. A ten Kamil taki dziwny, bo ten to Odetka, ten Edek też tak. Ostatnio on był u mnie Edek po nawóz. Bo on mi kupił i u mnie go przechowywał, bo u niego tam w Wysocinie to on ma parę garaży tylko na ciągniki i na maszyny, to nie ma gdzie ten nawóz chować. To mi powiedział, że przyjechał po nawóz i przyjechał się troszeczkę ze mną pokłócić, nie? Mówię, czemu? No bo kurde, bo Kamil z Bekiem wrócił do chaty, nie? Mówię, a czemu z Bekiem? Człowieku, ile on ma lat, nie? On mówi, no bo już gdzieś go niby wyzywał. A ja mówię, nie, nawet nie wyzywałem go, po prostu mu powiedziałem, że nie będziecie mu przez cały czas belek albo nawozu zostawiać. Przez to, że mam taki wyrobiony strop w stodole. No i mnie to trochę wkurzyło. A potem się dziwią, że jak są wybory na sołtysa, to nikt na niego nie głosuje. Dobra, to co? To jadymy na chatę, kawa na ławę i dzwonimy po Edka, żeby przyjechał. Teraz tak, one wszystkie znają, że się polecą. Nie, na pewno któraś nie dojedzie cała i zdrowa, bo tak było już raz. Ej, i zawsze mi się, wszyscy sąsiedzi mi się pytają, dlaczego ja zawsze tą drewnianą przyczepą to zwożę, bo ona nie ma boków wznoszonych i nie trzeba się tak męczyć. O Mieciu, ty jeszcze na polu? Co? Na przyczepę se wsiądź.
Ratuj pani.
A co się stało?
No,
Samochód zgasł.
no, Samochód
No to musimy jakoś do mnie dojechać spokojnie. Bezpiecznie. O kurde. Czy jakoś... Coś chrupło! To chyba od przyczepy. Dobra, czekaj, trzeba tu zwolnić trochę. Bo tu jest zawsze najgorzej na to tą dróżką jechać. Dobra, kierunek. Kurde, po co ja włączam kierunek, jak jestem na polu? Mogłem se siuntkę wziąć do tego, bo siuntka ma lepszy skręt.
Wiesz, co się właśnie stało?
Co?
A ty zawsze się w najgorszych momentach.
Zgasł komputer.
No.
Dobra, tam mniejsza. Załóżmy, że Mietek pojechał.
W następnym odcinku uratuję się
Ale dobra, na chociaż najważniejszą część się udało zrobić. Dobra, widzowie, a my dalej się męczymy.
Następny to zrobię.
A my dalej się męczymy jazdą do domu, kurde. Bo ja nie wiem, czy ja zdążę dojechać, kurde. Bo tu już wygarnę 30, tylko bo tu już jest prosto. No, wiedziałem, że dobra, jak pojadę z samozbierającą, to jest sprzątnę. Albo nie, wezmę je teraz. Bo potem... Albo, dobra, wgarnę je w krzaki i potem je wezmę. Bo potem jak Edek jedzie na swoje stare pola, to mi to zawsze je bierze. Jedziemy. O kurde, on tym samochodem do rowu wjechał. Wykasował go. Ale dobra, czekajcie, muszę szybko film zakończyć. Bo mi się kurde kamerka rozładowała. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia. Cześć.